Niedziela dwudziestego pierwszego marca, minus dwa stopnie na dworze. Postanowiliśmy wykorzystać niedzielę do tego, żeby rozprostować kości i przejechać się na naszych przyciężkich motorach w miejscówce, którą ktoś nam gdzieś tam sprzedał na Facebooku. Więc miejscówka to jest jakiś stary, stara piaskownia w Witoszowie Dolnym. Tutaj właśnie ją namierzam, pyk, pyk i jedziemy. No, ja miałem mega ciśnienie, żeby pojechać, ponieważ e, mam nowe opony, kostki z przodu, z tyłu, ledwo, ledwo mają homologację. Nigdy nie jeździłem na takich kostkach, więc e, nie mogłem się już doczekać, kiedy, kiedy,
To co? Jedziemy.
kiedy będę mógł spróbować. Więc powiedzmy, że ostatnie dwa tygodnie serwisowałem ten motor. E, zrobiliśmy sprzęgło, próbowaliśmy klamkę wymienić. Kupiłem cały zestaw sprzęgło, sprężyny i podkładki. Okazało się, że sprężyny są e, za twarde i cały czas ciągnie, ciągnie sprzęgło. Więc wsadziliśmy sprężynę na szybko od czegoś innego. Przestało ciągnąć. Wyglądało na początku, że będzie dobrze, ale jak już się sprzęgło nagrzało, to na trójce, czwórce zaciąga, więc na szczęście udało mi się odzyskać stare, które wyrzuciliśmy, ale kumpel jeszcze ich nie wywiózł na złom, więc na farcie je zdobyłem. Myślę, że w tygodniu jakoś się zamontuję. Więc jak widzicie, to jest miejscóweczka. Miejscóweczka jest fajna, bo ma piasek, szutr, jakieś podjazdy, innego błoto, jak i, e, i inne rzeczy, które na pewno wykorzystamy wielokrotnie do prób jazdy w terenie. Jak widzicie, tutaj kaleczymy, ale, ale, ale chyba powoli kończy się era, w której jeździmy na przyciężkich sprzętach, bo jednak poszliśmy z zajawką offroad. Na początku myśleliśmy, że będą takie, wiecie, małe wyprawy po przełęczach na asfalcie, czasami jakieś szutry dojazdowe i tak dalej, ale
Alles is control. Postawimy go, odpocznie.
zajawka spowodowała, że myślimy ciągle o offroadzie, o podjazdach i ja już zaczynam rozumieć, że każdy sprzęcik powyżej stu czterdziestu kilogramów to jest nieporozumienie w terenie.
No. Miejscóweczka, miejscóweczka naprawdę jest wypas, fajnie, bo nikomu nie robimy chyba problemu hałasując tam i nikomu nic nie niszczymy. Widać, że jest uczęszczana przez fanów offroadu samochodowego, no motor, motocyklowego na pewno, bo to jest taki łuk zrobiony, po którym można skręcać pod dużym kątem na pełnym gazie. Na pewno będziemy tam częściej jeździć i, i uczyć się jeździć. No, no co mam powiedzieć. Na razie to sprawdzamy różne teorie, które się nasłuchaliśmy i próbujemy wdrożyć to, co nauczyłem się na kursie u doskonalenia techniki jazdy na flat tracku, ale przy tej wielkości motoru, które mam, to jest X T sześćset sześćdziesiąt R, jego ciężarze i problemami ze sprzęgłem, no nie czuję tego jeszcze.
To, żem ja...
Jeszcze uważam, że ten motor jeździ mną, a nie ja nim. Zwłaszcza, że klamkę sprzęgła mamy jednak za daleko i jak zaczynają się wertepy i szarpanina, to potrafi mi wyrwać klamkę sprzęgła spod palcy i szukam tego.
Czekaj, czekaj, ja nie jestem gotowy. No i... Usiądź.
A jak trzymasz się gazu i szarpie tobą i latasz, to jest lipa.
Kurwa. Za mało ma tego.
No a tu okazało się, że jak zaczęliśmy upalać w terenie, to z jakiegoś powodu naciągnął mi się łańcuch w, w moim X-Teku.
Jasne, że nie.
Minus dwa, minus cztery stopnie, pada śnieg na zmianę z deszczem. Wszystko upieprzone błotem i trzeba jeszcze <clears throat> coś robić.
O chuj.
No, nie jestem fanem w ogóle mechaniki w garażu ciepłym, a co dopiero na dworze, nie? Muszę wam powiedzieć, że z szerokokątnej kamery wszystkie podjazdy wyglądają jak jakieś leszczowe podjazdy, ale uwierzcie mi, na żywo to wygląda <laughs> na, na bardziej strome. Na bardziej strome. Ale to chyba najbardziej skumają ci, co też nagrywają coś w terenie i potem patrzysz na filmie, co to jest za płaska górka, a na żywo patrzysz, o fucking, czy ja tam podjadę? No, jak widzicie, męczymy tutaj temat. Uczymy się, żeby nas na wyprawach nic nie, nie spotkało. Ale tak jak mówiłem, zajawka raczej idzie w offroad i, i w coraz większe ciuranie w błocie i łopalanie. Więc prawdopodobnie będziemy żegnać się z tymi motorami w miarę możliwości. No, ja zastanawiam się nad S W M R S pięćset R, ponieważ jest tani i ponoć dobry. I jest prawdziwym dualem, nie?
O, a moje jaja.
Ta, tak to jest, jak zamiast jeździć na podnóżkach, to, to siedzisz sobie dupskiem i tutaj po prostu jak mnie wybiło, to myślałem, że, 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 że wory to się sprasowały. No i tak męczymy sobie tą miejscóweczkę. <laughs> Miłego oglądania, trzymajcie się, yo, yo. Nawijał do was Kari z Świrantów Extreme Team. O, tutaj grze, grzechu brat.
Powiem ci, że...
Tutaj nowa...
Ręce w górze.
Będzie pokazana technologia, nie? Jaką Grzesiu dzisiaj opatentował. Szczerze, zaskoczył mnie.
A powiem ci, nie wiem, co tu trzeba zrobić.
A propos, mamy do sprzedania Transalpa, nigdy nie upalanego w terenie.
Okej.
Zadbany.
No dobra, jebnięty. Jednak jebnięty.
Tak, i tak spędziliśmy sobie z półtorej godziny na opuszczonym, na opuszczonej piaskowni. Dobra, yo, yo, trzymajcie się.
Teraz ja atakujesz dalej.